Się duet Lena Jabłońska i Pola Wochniczna. Zapraszamy Polę i Lenę. Na miejscu czwartym rywalizację ukończył duet Kaja Powałka i Julia Śmich. Zapraszamy Julię i Kaję, laureatki miejsca czwartego. I przechodzimy do miejsc medalowych. Na trzecim miejscu podium stanie Wiktoria Baraniak i Magdalena Żebrowska. Pięknie Wam dziękujemy za wspaniały taniec, gratulujemy sukcesów. No i jeszcze dwa duety niecierpliwie czekają na werdykt sędziowski. Srebrnymi medalistkami tej kategorii zostają Aleksandra Tutas i Nina Wieczorek. Gratulujemy dziewczyny bardzo, bardzo serdecznie, Nina i Aleksandra. Jeszcze uściski z koleżankami. To była piękna rywalizacja. I już za chwilę znajdziemy dziewczyny na podium. Czas na złotych medalistów. W dniu dzisiejszym zostają nimi Maria Łoskot i Daria Pawelska. Wielkie, wielkie gratulacje. Najlepszy duet dzisiejszego dnia. Nagrody dla uczestników tej kategorii ufundował Egurrola Store, sklep z ubraniami i dodatkami do tańca i na co dzień, które zapewnią każdemu tancerzowi indywidualny styl. Bardzo dziękujemy partnerowi Egurrola Store. Chodźcie, kochani, przed podium i piękne pamiątkowe zdjęcie wszystkich finałowych duetów.